Dzień dobry Państwu. W poprzednim odcinku omówiliśmy prawo naturalne oraz zależności, jakie występują między prawem wiecznym, prawem naturalnym i prawem ludzkim. W tym odcinku, zgodnie z zapowiedziami, podjęta zostanie kwestia prawa ludzkiego. Tytułem wstępu przypomnę, że powszechna moc obowiązywania prawa natury wynika z jego partycypacji w prawie wiecznym, że jest ono pewnym intelektualnym sposobem odczytywania prawa wiecznego przez stworzenia rozumne. Jednak wiąże się z tym pewne zagrożenie, wynikające z tego, że owo prawo naturalne każdy człowiek odczytuje samodzielnie, nie ma więc jednej, powszechnej, obowiązującej wykładni, którą można zastosować w każdym czasie i przestrzeni, w każdych warunkach geograficznych i historycznych. Stąd te odczyty mogą być różne, co w konsekwencji prowadzić może do takiej sytuacji, w której wyprowadzone normy mogą się między sobą diametralnie różnić. Przyczyn jest tak wiele, jak wielu ludzi. Mówiliśmy o tym, wymieniając różnice kulturowe, środowiskowe, epoki, w których żyjemy, ludzi, z którymi nawiązujemy relacje, wśród, wśród których wzrastamy i rozwijamy się. Uprawnienia naturalne, jus naturale, są według Tomasza dwojakie. Pierwsza grupa zawiera uprawnienia, które wynikają wprost z natury rzeczy. Dla zobrazowania Tomasz posługuje się wzajemnym przystosowaniem kobiety i mężczyzny w procesie rodzenia się nowego życia. Uprawnienia te mają charakter bezwzględny. Druga grupa, do której należy to, co związane z relacjami oraz z własnością podmiotu, lecz nie tkwi w samej naturze rzeczy. W ten sposób uprawnienia naturalne bezwzględnie przysługują nie tylko ludziom, ale i zwierzętom. Dlatego uprawnienia, które są naturalne w pierwszy sposób, są wspólne nam oraz zwierzętom. O ile więc uprawnienie naturalne może mieć charakter bądź to bezwzględny, bądź to względny, w zależności od tego, czy uprawnienie to tkwi w naturze samej rzeczy, czy też przysługuje jej z powodów relacji bądź własności, o tyle prawo naturalne, lex naturalis, nie ma równie dualistycznego charakteru.
Wynika to wprost z kondycji człowieka, który te normy wyprowadza. Może więc nie być ono odczytywane w tak doskonały sposób, jakbyśmy sobie tego życzyli, jakbyśmy tego pragnęli. Na szczęście prawo ludzkie, lex humana, nie ma na celu osiągnięcia swoistej kopii prawa naturalnego. Inne są cele prawa ludzkiego, inne znowu prawa naturalnego. To ostatnie zaś ma być po prostu fundamentem dla prawa ludzkiego, by, posługując się znanym obrazem biblijnym, budować raczej na skale niż na piasku. Mieć więc za fundament coś stałego, coś trwałego. Tak jak w rozumie spekulatywnym z zasad nieudowadnialnych, poznawanych w sposób naturalny wyprowadza się należące do różnych nauk wnioski, których znajomość nie jest nam dana z natury, ale są znajdowane dzięki pomysłowości rozumu. W taki również sposób z nakazów prawa naturalnego, jako z pewnych nieudowadnialnych i ogólnych zasad, rozum ludzki musi przechodzić do pewnych bardziej szczegółowych wskazań. I te właśnie szczegółowe wskazania znajdowane przez rozum ludzki nazywa się prawem ludzkim, o ile zachowują one warunki, które należą do istoty prawa. Te szczegółowe wskazania, które stanowią treść prawa stanowionego, dotyczą już nie tylko jednostki, ale ogółu zbiorowości zamieszkującej dany teren. Jeśli organ stanowiący prawo popełni znaczący błąd na wcześniejszych etapach tworzenia prawa stanowionego, a więc uzgadniania go, przystosowywania go do norm prawa natury, prawdopodobnie nie osiągnie celu. Nie osiągnie celu, do którego prawo to zmierza, a więc do przyjaźni między ludźmi. Może by zobrazować tę sytuację, posłużymy się paremią, częstokroć używaną przez Akwinatę za Arystotelesem. Mały błąd w treści zasady, wielki jest na końcu. Ta przyjaźń między ludźmi jako cel prawa ludzkiego realizuje się według Tomasza w czterech obszarach. Pierwszym jest relacja łącząca władzę zwierzchnią z ogółem społeczeństwa, drugim relacje członków społeczeństwa między sobą, trzecia odnosi się do stosunków międzynarodowych, relacji między poszczególnymi państwami. Czwarta zaś odnosi się do podstawowych wspólnot, czy też komórek społecznych. Tu mieszczą się relacje takie jak ojciec i syn, żona mąż, pan niewolnik, pan służba. Jeśli prawo ludzkie ma pretendować do miana sprawiedliwego, musi według Tomasza spełniać jednocześnie trzy przesłanki.
Po pierwsze, dążyć do celu ustanowionego przez lex humana, a tym jest, jak powiedzieliśmy, przyjaźń między ludźmi. Po drugie, prawo to ma być ustanowione przez organ mający ku temu legitymację. Po trzecie, normy stanowionego prawa nie mogą być sprzeczne z normami prawa naturalnego, którego celem jest z kolei dobro wspólne, a które partycypuje w prawie wiecznym, które urzeczywistnia w sposób doskonały projekt świata wraz z jego ładem i porządkiem. Otóż oceniając pewne prawa jako sprawiedliwe, bierze się pod uwagę ich cel, gdy mianowicie służą dobru wspólnemu, ich twórcę, gdy wydane prawo nie wykracza poza zakres wiedzy tego, kto je wydaje, a także ich formę, gdy mianowicie ciężary ponoszone w służbie dla dobra wspólnego nakłada się na poddanych zgodnie z zasadą proporcjonalnej równości. Niesprawiedliwość adekwatnie dokonuje się ze względu na trzy różne możliwe przesłanki, z których przekroczenie jednej wystarczy do tego, by prawo uznać za niesprawiedliwe. Ze względu na dobro wspólne, ze względu na cel, ze względu na prawodawcę. Natomiast oceniając pewne prawa jako niesprawiedliwe, czyni się to z dwóch powodów. Po pierwsze, jako sprzeciwiające się dobru ludzkiemu, przez przeciwieństwo do trzech wymienionych wyżej kryteriów sprawiedliwości, bądź ze względu na cel, gdyż pewien zwierzchnik narzuca podwładnym uciążliwe prawa, nieustanowione dla pożytku ogółu, lecz dla jego własnej pożądliwości lub też dla próżnej chwały, bądź ze względu na ich twórcę. Gdy ktoś wydaje prawa wykraczające poza zakres powierzonej mu władzy, bądź ze względu na ich formę, gdy ciężary ponoszone przez członków zbiorowości są rozłożone nieproporcjonalnie, nawet jeżeli służą dobru wspólnemu. Prawodawca, posiadając odpowiednie kompetencje i legitymacje, kierując się wskazaniami rozumu, odczytuje prawo naturalne i przekłada je na język norm prawa stanowionego oraz, co do tej pory nie padło, zaopatruje je odpowiednią sankcją. Lecz ponieważ istnieją osobnicy, znieprawieni i skłonni do występków, których niełatwo poruszyć słowami, ich trzeba było powstrzymać od zła poprzez przymus i strach, tak aby przynajmniej z tego powodu przestali postępować źle i zostawili innych w spokoju, a dzięki temu rodzajowi przyzwyczajeniu po pewnym czasie sami zaczynali z chęcią czynić to, co przedtem czynili ze strachu.
I w ten sposób stawali się cnotliwi. Na tego rodzaju dyscyplinie, wykorzystującej strach przed karą jako środek przymusu, polega zaś dyscyplina wprowadzana przez prawa. Człowiek według Tomasza z natury swojej jest otwarty na cnotę, podatny na nią, ale sama skłonność nie jest jeszcze wystarczająca, niczego nie załatwi. Samo poznanie cnoty również nie. Potrzeba wysiłku, ćwiczeń, wyrobienia przyzwyczajeń, nawyków. Stąd ani sprawiedliwości, ani żadnej innej z cnót człowiek najpewniej nie osiągnie samodzielnie. Potrzebuje kierownika, nauczyciela, trenera, kogoś, kto pokaże mu drogę, albo przynajmniej skoryguje błędy i uchybienia. W tym przypadku Tomasz pokazuje, że tym nauczycielem nauczającym o tym, co słuszne, a co nie, może być prawodawca. Skoro więc właściwą formą człowieka jest dusza rozumna, to każdy człowiek z natury ma skłonność do tego, by działać zgodnie z rozumem. To wszakże znaczy działać zgodnie z cnotą. Człowiekowi z natury przysługuje pewna skłonność do cnoty. Tej samej wszakże cnoty w jej rozwiniętej postaci człowiek musi nabyć dzięki pewnej dyspozycji moralnej. Tak samo widzimy, że dzięki pewnej przemyślności człowiek radzi sobie w swoich potrzebach, na przykład pokarmu lub odzieży. Natura użycza mu pewnych środków do zaspokojania tych potrzeb w postaci rąk i rozumu, ale nie zapewnia pełnego ich zaspokojenia, tak jak innym zwierzętom, którym daje wystarczające okrycie i pożywienie. Tej zaś dyscypliny człowiekowi niełatwo nabyć samodzielnie. Prawo stanowione, prawo ludzkie, podobnie jak prawo naturalne, jest prawem, które partycypuje, pośrednio uczestniczy w prawie wiecznym. Nie jest więc tworem samodzielnym, tworem ograniczonym jedynie ludzką wyobraźnią, które można kształtować wedle własnego widzimisię. Wobec tej przesłanki przyjmijmy kolejne założenie, a jest ono następujące. Prawodawca nie tworzy norm prawa pozytywnego, prawa stanowionego dowolnie, lecz w normach prawa stanowionego odkrywa te, które i tak są już zapisane w rozumnej naturze człowieka.
Kolejna przesłanka jest taka. Jeśli lex humana nie będzie wykazywać sprzeczności z jus naturalis, uprawnieniami naturalnymi, wówczas będzie można powiedzieć, że pretenduje ono do miana uczciwego, honestum, oraz sprawiedliwego, justum. Podobnie jak moc obowiązywania prawa naturalnego wynika z jego umocowania w prawie wiecznym, tak samo moc obowiązywania prawa ludzkiego wynika z jego zgodności z prawem naturalnym. To zachowanie właściwego kierunku, umocowania mocy obowiązywania jest bardzo ważne, jest kluczowe, ponieważ, jak powie Tomasz, wola ludzka nie może zmienić natury. Zatem człowiek nie może modyfikować prawa naturalnego, nie może na nie wpływać, zmieniać go, sprawiać, by było przeciwne prawu wiecznemu, nie może nic do niego dodać, ani w żaden inny sposób poprawiać wedle uznania. Prawo naturalne stanowi, w cudzysłowie, pewien zbiór zamknięty. Wyobraźmy sobie pewną wspólną przestrzeń, chmurę, w której przechowuje się różne pliki. Twórca może je udostępnić różnym podmiotom jedynie do odczytu, bez możliwości edycji. Co więcej, z zaznaczeniem opcji uznanie autorstwa. Ale odbiorca, choć nie może danych, do których dostał dostęp, modyfikować ani wpływać na nie w żaden inny sposób, to jednak może zapisane w pliku dane zinterpretować zgodnie z wolą autora bądź nie. I może również trafnie bądź błędnie wnioski przekazać dalej innym w formie, która nijak nie odpowiada pierwotnej woli autora zawartości pliku. To jest właśnie taka sytuacja. Innym obrazowym przykładem może być dziecięca zabawa w głuchy telefon. Ileż to razy śmieszyło nas to, że pierwotny przekaz został zmodyfikowany do tego stopnia, że w żaden sposób nie było możliwe domyślenie się go z wypowiedzi osoby, która otrzymała hasło jako ostatnia. Gdy chodzi o zasady wspólne, prawo natury samo w sobie nie może w żaden sposób zostać wymazane z ludzkich serc. Ulega ono jednak zatarciu w szczególnych sytuacjach, o ile pożądanie lub inne uczucie, jak pokazaliśmy powyżej, przeszkadza rozwojowi stosować ogólną zasadę do konkretnego przedmiotu działania.
To, co jest naturalne dla bytu, o niezmiennej naturze, jest zawsze i wszędzie takie samo, ale natura człowieka jest zmienna. Dlatego to, co jest naturalne dla człowieka, może niekiedy ustawać. Tak jak naturalna równość wymaga oddania rzeczy danej do przechowania, gdyby natura ludzka zawsze była właściwa, należałoby zawsze tego przestrzegać. Ponieważ jednak wola człowieka niekiedy ulega deprawacji, zachodzą wypadki, kiedy nie należy oddawać rzeczy powierzonej na przechowanie, aby człowiek o przewrotnej woli nie użył jej źle, na przykład gdy szaleniec albo wróg państwa żąda wydania broni powierzonej na przechowanie. No dobrze, zatem to prawo naturalne, już obarczone pewnym możliwym błędem, staje się podstawą wyprowadzania norm bardziej szczegółowych, które po wydaniu przez kompetentną władzę i akcie promulgacji zyskają status prawa ludzkiego, lex humana. Dodając do tego nakaz czynienia dobra, o którym już mówiliśmy, oraz to, co związane z cnotą sprawiedliwości, zostawiam link w kartach, widzimy, że mieszczą się tu również takie zagadnienia, jak takie zagadnienia problematyczne, jak chociażby nieposłuszeństwo obywatelskie wobec prawa stanowionego, czy rozwiązania przyjęte w prawie stanowionym dotyczące kwestii bioetycznych. Natomiast to, co się sprzeciwia uprawnieniu naturalnemu, nie może przez wolę ludzką stać się sprawiedliwe, na przykład gdyby ustanowiono, że wolno kraść lub cudzołożyć. Jus positivum, uprawnienie pozytywne, jest, tak jak każdy człowiek, powiązane z określonym czasem i miejscem. Nie ma więc charakteru powszechnego, uniwersalnego, nie jest bezwzględnie obowiązujące. Jest właściwie swoiście elastycznym elementem tej układanki, dzięki któremu możliwe jest wprowadzanie korekt ze względu na dobro wspólne, ogółu społeczności. W hierarchicznym ujęciu prawa u świętego Tomasza można łatwo zauważyć, że prawo ludzkie, lex humana, jest w porządku prawa wymieniane na końcu. Z jednej strony jest ono bowiem najbardziej szczegółowe, niesie najbardziej konkretne wskazania. Z drugiej strony jednak trzeba pamiętać, że jest w największym stopniu narażone na uchybienia, błędy, usterki.
Jest również najbardziej zmienne, o czym doskonale wiemy z własnego doświadczenia. Podlegania pod takie, a nie inne prawo stanowione. Ileż to razy zdarzało się popełniać nam jakieś uchybienie tylko dlatego, że nie wiedzieliśmy, że coś uległo zmianie. Od rzeczy poważnej, gdy na przykład zmieniło się pierwszeństwo na drodze, na której jeździliśmy na pamięć. Pomijam kwestię, że wiąże się to z brakiem roztropności. Ale może z rzeczy błahej wypełniliśmy formularz urzędowy na nieaktualnym wzorze dokumentu i mimo tego, zwróćmy uwagę, z pozycji takiego szarego Kowalskiego, przysłowiowego chłopka roztropka, przełożenie prawa naturalnego lex naturalis przez kompetentny organ na język norm prawa stanowionego lex humana, który stanowi już skonkretyzowany, choć wciąż niekompletny, zbiór, wykaz tego, co jest obowiązkiem, co jest zakazane, jest swoistym ułatwieniem, ściągnięciem z barków ciężaru nieustannego rozpoznawania tego, co jest dobre. Ma być to jednak ułatwienie, a nie wyręczenie, bowiem do odczytywania norm prawa naturalnego każdy zobowiązany jest osobiście. Lex humana ma więc przybliżać normy prawa naturalnego społeczności. Obowiązkiem organu prawodawczego jest stanowienie takiego prawa, które będzie tylko i wyłącznie przybliżać, uszczegóławiać normy prawa naturalnego społeczności. Dlatego nie jest obojętne, kto tym organem prawodawczym będzie, ani w jaki sposób będzie realizować ów obowiązek. To, że celem prawa ludzkiego jest przyjaźń między ludźmi, znamy doskonale z przysłów. Jasne sytuacje czynią przyjaciół, czy też jasne układy tworzą dobrych przyjaciół. Ponieważ prawo ludzkie partycypuje, choć nie bezpośrednio, w prawie wiecznym, zatem prawo ludzkie w ujęciu świętego Tomasza nie tworzy norm prawnych, lecz je odkrywa, odczytuje, wyprowadza z normy uprzednio zapisanej w, rozumie, w rozumnej naturze człowieka. I znowu w pewien sposób ujawnia się to, o czym mówiliśmy przy okazji prawa naturalnego. Święty Tomasz wierzy w człowieka. Nie ma wątpliwości świadczących na jego niekorzyść. Przeciwnie, natura człowieka jest wystarczająca. I tym akcentem nadziei kończymy dzisiejszy mini wykład. Korzystając z okazji, zapraszam na kolejny dotyczący władzy. Do zobaczenia.